Cześć, siemanko, to jest drugi odcinek z serii przygód z Minecraft. Ja jestem Adrian. No co, zaczynamy. Słuchajcie, jak możecie zauważyć, oj, trochę się w domku pozmieniało. Mam więcej skrzynek. Zrobiłem też już farmę, która nie jest jeszcze jakoś specjalnie zapełniona. W tym miejscu zrobiłem sobie bramkę, żeby po prostu móc szybciej przejść do domku w razie niebezpieczeństwa. I postawiłem sobie też płotki tu na górze, żeby mi jakieś potwory, które dają radę, przez to nie przeskakiwały. Tam jest kopalnia, do niej zaraz przejdziemy. Ale słuchajcie, może zobaczmy domek z zewnątrz. Domek z zewnątrz strasznie mi się podoba. Zrobiłem dach, ale nie włączyłem skórki. A, i jeszcze jedno. Tam mamy takie fajne potwory, po których zabiciu wypada nam trochę żelaza i kwiatki. Ale nie zobaczę, ile one mają życia. Chwila. Zatrzymam, włączę skórkę i zaraz do Was wracam. Dobra, jak widzicie, trochę się zmieniło. Tu jest taka ikonka, która pozwala nam latać, coś tam jeszcze robić, szybciej biegać tutaj. I to w sumie wszystko z takich rzeczy ułatwiających grę, ale z nich raczej nie korzystam. To jest level, jak widzicie w tym miejscu. Level mi się zmienia, ale ustawimy na 10, czyli tak jak... Nie, dobra, ustawmy sobie na 10, czyli tak jak powinienem mieć. No, dziesiątkę chcę. Kurde. Dobra. A tu są ogółem rzeczy, które bardzo fajnie pozwalają nam się tu bawić. To sobie... Nie, tego nie blokuję, bo jak zablokuję, to w sumie to, co mam ustawione, będzie cały czas, to się nie będzie zmieniało. Mamy dzień, mamy ranek, mamy wieczór i mamy noc. Zacznijmy sobie od poranka. Włączamy sobie też dzięki temu deszcz.
O, wezmę na mocny, to szybciej. O. I włączamy sobie tę błyskawicę. Jeśli po prostu nie chcecie deszczu, a macie go włączone, to klikacie to jeszcze raz i to wam się wyłącza. Mamy też minimapkę. Wydaje mi się, że możemy ją mieć, bo w sumie to nie jest taki specjalny lifehack, tylko w sumie w większości Minecraftów mapka już sobie jest, ale ja ją wyłączę, bo na razie mi niepotrzebna. No i tu są takie rzeczy, wiecie, mogę sobie moba wstawić, pokażę wam, jak to działa. Zombie add. O, ej, ale ty. Kurde. Wpadłem do wody. Ale nic, ale ten zombiaczek sobie jest. I patrzcie, teksturka daje mi cień, co naprawdę świetnie wygląda. Ale nie tylko. Jak dostanę się na górę, to wam pokażę co jeszcze. Bo to jest niesamowite. Może nawet wam to pokażę na kaktusach. One się ruszają. One się ruszają. Boże, to mi się tak strasznie podoba. Dobra. Kim są te potworki? A, jeszcze wam dokończę o tym. No to jak widzieliście, mogę sobie wstawiać moba. Mogę się teleportować i wydaje mi się, że to jest naprawdę fajne. Tego chyba będę niekiedy, nie zawsze, ale będę tego niekiedy używał po to, żeby w razie jakiegoś niebezpieczeństwa takiego już totalnego kliknąć sobie to i przeteleportować się do domu, który jest tu blisko. Dobra. Itemy. Mogę sobie je dodawać, ale naprawdę nie chcę z tego korzystać. Mogę sobie enchantować rzeczy, ale nie będę z tego korzystał, żeby gra była grą, a nie jakąś tam zabawą. Słuchajcie, te potwory właściwie można powiedzieć, że są naszymi przyjaciółmi, bo jeśli dodamy zombiaka, on je niszczy. Te potwory nam nic nie robią, jeśli my im nic nie zrobimy. Ale nawet jeśli przypadkowo któregoś dotkniemy, tak, bo go akurat trafimy, odbiegniemy od niego, to nawet jak już do niego później podejdę, to on... A co tak wolno chodzę? On mi nic nie robi. Dobra, zjem sobie to mięso. Ale jakoś dziwnie chodzę. Nie wiem czemu. Coś się... Coś się stało.
Dobra, włączę na chwilę sprint, zobaczę jak to... Dobra, nie wiem o co chodzi. Nawet drzwi nie reagują. Dobra, reagują. Ale nadal mi coś nie gra. No dobra, słuchajcie. W skrzynkach mam już trochę rzeczy. A, i jeszcze co jest bardzo dziwne, okna się ruszają. Sprawdzałem, ruszają się i szkła, i normalne okna i to jest naprawdę dziwne. Tu mam jedzenie, zwykłe bloki i wszystko co z drewna. Zrobiłem sobie dwa piecyki. A, i tu mam taką skrzynkę, że jak będę gdzieś wyruszał, to z tej skrzynki biorę sobie rzeczy, które właśnie są mi potrzebne na wyprawę. Tam zawsze będzie jakieś jedzenie i różne rzeczy. Słuchajcie, zmieniłem trochę skina. Zaraz wam pokażę. Ej, co jest? Nie tego skina miałem. Dobra, trudno. Nie będę znowu zatrzymywał, bo coś się stało z grą. Dobra, chodźmy może do kopalni. Robienie kopalni trochę mi zajęło. No kurde, nawet teraz nie mogę. Co się stało, Boże? Czy ja coś włączyłem? Sprint wyłączę. A, dobra, już wiem. I spadam sobie, najeżdżam na wodę i woda mnie stąd sprowadza. Tu mam skrzynkę, w której zawsze będą kilofy. A tu jak już po prostu będę wracał, to wchodzę sobie drabiną. Słuchajcie, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Jesteśmy prawie na samym dole. Zaraz wam nawet pokażę. Kurde, cały czas to mi się włącza. I... Nie, gdzie to jest? Gdzie to jest? O. I to jest nasze aktualne położenie. Więc jesteśmy na szóstym poziomie. Więc nie miejcie mi za złe, ale naprawdę na szóstym poziomie da się znaleźć diamenty. Ja ich tu nie kładłem. Mamy też trochę żelaza. Ale stwierdziłem, że tych diamentów mimo wszystko na razie nie będę wykopywał, bo to jest początek gry i głupio będzie, jak już na początku będę miał jakieś diamentowe rzeczy. Więc nic z tych rzeczy na razie nie używam. Właściwie odcinek chciałbym już kończyć, bo raczej chciałem wam pokazać, co się stało przez czas, kiedy mnie nie było. W sumie, czy mogę coś jeszcze dzisiaj zrobić?
No właśnie nie wiem. O, ruszają się drzewa. Liście drzew. To jest niesamowite, bo ruszają się też inne, na przykład rusza się trawa. I kiedy urośnie, to nie jestem pewien, ale powinno się ruszać też zboże. Więc wszystko naprawdę fajnie to jest zrobione. I fajne jest to w tej skórce, że nie zmienia nam tekstury bloków i po prostu, no, bloków i roślin. Po prostu wszystko jest takie jak dawniej, tylko właśnie w sumie mamy dołożony ten cień. Słońce jest okrągłe, więc to też jest naprawdę super. Dobra, nagrywam już 10 minut. No co? Ja w sumie już będę kończył. W następnym odcinku przejdziemy się do wioski. Mam nadzieję, że wioskę gdzieś znajdę, bo jeszcze jej nie szukałem, ale właściwie chodźmy się gdzieś przejść. Trochę wam poopowiadam i pozbieram sobie trochę surowców. Słuchajcie, w następnym odcinku przejdziemy się do wioski, którą mam nadzieję znajdę. Kwiatki się też ruszają, ale te małe nie. Więc poszukam jakoś wioski pomiędzy odcinkami i mam nadzieję, że w końcu do jakiejś dojdziemy. Chcę nazbierać... Co to takie wysokie? Chcę nazbierać też dużo żelaza, żeby móc sobie zrobić tory do tej wioski. Więc po prostu postawię sobie teleport przy wiosce, którą znajdę i zaczniemy jakąś budowę. W sumie przydałoby mi się trochę piachu, ale chyba pójdę do tej góry, żeby ją zrównać z ziemią. I chcę zrobić coś takiego, że... Ale lak. Ale czat. Przed chwilą... <laughs> Czemu tu jest lawa? Czemu? Dobra, chodźmy do... Czy wy to ogarnie? Ej, co jest? Czy wy to widzicie? Tu jest fioletowy pył. Powinniście słyszeć dźwięk teleportu. Nie wiem, o co chodzi, zaraz to sprawdzę. Ale słuchajcie. Dokończę. Chcę znaleźć wioskę, do której będziemy mogli się przychodzić po to, żeby dealować z villagerami. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Że w tej wersji da się z nimi coś tam robić. Słuchajcie. Zobaczę, o co chodzi.
To jest obsydian. Ale nie ma nic. O co chodzi? Boże, mam jakieś zwidy. Skin zwidy. No i co? No i sobie tak się robię i... Aha! Aha! Słuchajcie, ciągnąłem modyfikację, która pozwala mi na stworzenie portalu. Takiego małego bloczku fioletowego, dzięki którym mogę tworzyć bloczki portalu, dzięki którym mogę się przenosić do właśnie otchłani, czyli piekła. To było po angielsku i było coś napisane, że gra renderuje portale, regeneruje, sorry. Myślałem, że po prostu jeśli postawię sobie taki bloczek, to automatycznie powstaje mi portal, ale okazuje się, że te portale naprawdę są. I nie wiem, o co chodzi. Na razie też tam się nie będę wybierał. Wybiorę się tam niedługo z wami. No i słuchajcie, to by było w sumie na tyle w tym odcinku. To był raczej taki odcinek, w którym pokazałem wam, co się zmieniło. Odcinek następny niedługo. No i mam nadzieję, że ten odcinek mimo wszystko wam się spodobał. Pewnie mieliście jakieś inne oczekiwania, ale po samym tytule można się domyślić, co tak naprawdę ma być w dzisiejszym odcinku. No dobra, słuchajcie, ja będę kończył. Widzimy się już niedługo. Odcinki wstawiłem pod rząd. Właściwie pierwszy odcinek nagrałem chyba 3 dni temu, ale wstawiłem go też dzisiaj. Także powiem wam, że odcinki będą się pojawiały średnio raz na tydzień. Zazwyczaj będzie to piątek. Boże, jaki brzydki jest ten skin. To jest dziewczyna? A, i słuchajcie, znalazłem coś takiego fajnego w kopalni. Właśnie w tej naszej kopalni. Drewnianym kilofem wykopiłem coś takiego. Okazało się, że to jest świecąca obsydian. Jak sprawdzałem sobie w craftingu, z niego się nic nie da zrobić. On sobie po prostu jest i sobie jest. I nie da się z niego zrobić portalu, bo na kreatywie to sprawdzałem. Więc on daje duże światła. Więcej niż glowstone.
I redstone'owa lampa. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No co? No kończę. Siemanko, cześć. Pa, pa.